Problem opuszczonych i niszczejących pałaców i dworów to nie tylko specyfika Polski centralnej. Wiele takich obiektów znajduje się na terenie Dolnego Śląska. Dziś znajdujemy się w miejscowości Bożków, niedaleko Nowej Rudy. Za nami wspaniały i ogromny pałac, niestety niszczejący. Spróbujemy się mu przyjrzeć także z innej strony. Pałac znalazł już nowego właściciela i trwają prace remontowe. Ale naprawdę długo to jeszcze chyba potrwa. No, parkiet też wymaga gruntownej odnowy. Jest też sala z sejfem. Nie da się otworzyć. To jedna z najgorzej zachowanych sal. Tutaj uszkodzenia wyraźne dachu.